Robert, nawet do pustej? Piwo? Chipsy? Pizza? Robert, co ty robisz?
Jestem dorosłym człowiekiem, mogę jeść co chcę.
Znowu czytałeś komentarze w internecie. Kto ci dał ten telefon?
Sponsor.
Oddawaj tego chuja łeja.
A wiesz, co Andrzej z Gliwic o mnie napisał? Słup ogłoszeniowy. Lepiej gra w reklamach niż w kadrze.
Miałeś się od tego odciąć.
O, jest też o tobie.
Nie pokazuje twarzy dziecka. Ciekawe, co ma do ukrycia tępa dzida. Spier. Widzisz, mnie to w ogóle nie rusza.
Ugotowałam krem szpinakowy z jej przepisu. Smakował jak żygi.
Bo trzeba go było najpierw zblanszować, idiotko! Robert.
A co, Robert? Co ty w ogóle wiesz? Ja tu siedzę sam w tym Monachium, a ty ciągle wyjeżdżasz z Klarą.
No przecież dałam ci do portfela jej zdjęcie.
Ale tyłu głowy.
Ustaliłam, że nie będziemy o tym rozmawiać.
Anka, przecież tego się nie da ukrywać w nieskończoność. Ona kiedyś pójdzie do szkoły i ludzie się dowiedzą, że jest podobna do Sławka Peszki.
Przestań. Przestań.
Bo ci się zachciało rotacji w składzie.
Bo zaraz wyciągnę swój czarny pas.
Weź daj spokój. A gdzie jest Klara w ogóle?
Na zimowisku bezglutenowym. Zjeżdża po bezglutenowym śniegu.
Przecież śnieg nie ma glutenu.
No a jak ktoś zjadł gluten i na niego nasikał? No Robert, proszę cię.
Boże, w domu paranoja, w klubie Niemcy, w reprezentacji nie strzeliłem od pół roku. <laughs> Bez sensu.
Robert, nie możesz się tak załamywać. No przestań, weź się w garść, bo jeszcze plebiscyt na sportowca roku wygra jakiś siatkarz. A ciebie zepchną na, nie wiem, dziewiąte miejsce. Weź, proszę cię, Robert, przecież to ty jesteś najlepszym polskim piłkarzem.
Też mi wyczyn z taką konkurencją?
Ale ty jesteś kapitanem.
Na Titaniku. Tu już y, nawet nie słychać orkiestry, tylko jakiś brzęczek.
W Bayernie strzelasz.
No ale dla Niemców! Jak Volksdeutsch. Brakuje mi jeszcze tylko dziadka w Wehrmachcie.
Ale ty miałeś dziadka w Wehrmachcie.
I mi go brakuje. Dobra, to nie ma sensu, ja naprawdę kończę karierę.
Zwariowałeś? I kto będzie grał? Robert. Przecież ostatnio, po twoich urodzinach, trzy godziny szorowałam łazienkę, bo ten twój milik nawet do muszli nie trafia. Robert, co ci się stało?
A, no jeszcze ostatnio na meczu sędzia mi gwizdnął rękę. Zrozum. Ja chcę po prostu wrócić normalnie z pracy, usiąść jak normalny Polak z piwem na kanapie, obejrzeć sobie jakiś film na Kino Polska.
Kochanie, spokojnie. Ty jesteś zmęczony, to jest tylko kryzys po trzydziestce. My pojedziemy na wakacje, ty sobie wypoczniesz i zrobisz wielki powrót do formy.
Nie, nie wiem.
Robert, pamiętaj, że nigdy nie jest za późno. Pamiętaj, że to ty jesteś panem swojego losu. I ja wierzę, że masz w sobie tę siłę i tę moc, aby przezwyciężyć niepowodzenia. Robert, zasługujesz na to jak nikt inny i jak każdy. Robert, potrzebujesz bodźca sukcesu. Pamiętasz, jak urodziła się Klara? Od razu zacząłeś strzelać.
No.
Robert, czas na drugie dziecko! Tym bardziej, że spadły mi lajki na Instagramie. Robert, wstań! I wykrzycz to głośno, dziecko!
Dziecko.
Robert, wykrzycz to głośno, dziecko!
Dziecko!
Jeszcze głośniej!
Dziecko!
Jeszcze głośniej, jak na stadionie!
Dziecko! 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 Jak na stadionie wyry...
Tak! A teraz krzyknij, dam radę!
Dam radę!
No! To co się patrzysz? Dzwoń po Sławka.